Bardzo mi miło. Cześć.
Mi też.
Z kim jesteśmy?
Alicja.
I do zadania mam ci trzy pytanka. Do wygrania jest błogosławieństwo pieniążkowe w wysokości dwudziestu złotych. Pierwsze pytanko będzie z geografii.
O nie.
Zadam ci może bardziej łatwiejsze.
No, dobrze by było.
Dobrze było. Największe państwo w Afryce.
Alger... Alger?
Dawaj, bo ja chcę...
Algerdia? Nie wiem, Al...
No, dobrze, dobrze myślisz, dobrze myślisz.
Argentyna?
Argentyna? To jest pa...
Nie, to w ogóle chyba nie... To nie jest w Afryce no chyba.
To nie jest, nie jest.
No to Algeria?
Bardzo dobrze. Świetnie, świetnie poszło. Soldierce. Lecimy od razu z nogiem, z drugim pytankiem. Dobra. To jest drugie pytanko. Najszybszy człowiek świata.
No to trzecioklasiści jak biegną na obiad.
<laughs> Dobra. Mogę to zaliczyć.
Dobra.
Mogę to zaliczyć. Ostatnie pytanko będzie łamigłówkowe trochę. Mam nadzieję, że nie polegniesz.
Nie, muszę to dobrze zrobić.
Musisz, musisz. Jakie słowo jest zawsze napisane błędnie w słowniku?
Błędnie.
Bardzo dobrze. I teraz będziesz musiała zgadnąć cenę AirPodsów dwójek Pro po obniżce z kafla na naszej aplikacji.
A bez tego nie wygrywam?
Bez tego nie wygrywasz, bo położyłaś się na jednym.
O nie! No dobra, no to... A ile normalnie kosztują?
Normalnie kosztują kaflu.
Bo... A mam podać po prostu cenę, czy dokładną?
Cenę.
sześćset... Nie no dobra, no, nie no, przesadziłam. To może...
Co jest?
Ale poniżej pięćset, czy powyżej?
Nie mogę ci mówić.
No. pięćset czterdzieści.
Kurde. Zgadła. Zgadła? Zgadła. pięćset czterdzieści. Idealnie. Idealnie.
Serio?
Idealnie. No nic, no muszę, muszę uciąć budżet i cięższe pytania zadawać najwidoczniej.
Ej, nie, miało być trzy.
Proszę bardzo, dwie dyszki.
Dziękuję.
Pokaż do kamery, że ten, że, że jest, że, że w chuj, w chuj nie jest cięte.
No, dziękuję bardzo.
Dziękuję. I, i zapraszamy na Okazyoo.
Dobra, no.
Zapraszamy na Okazyoo. Dobra.